Dzień dobry kochani, witam Was w nowym vlogu na moim kanale, jednocześnie pierwszym vlogu w dwa tysiące dwudziestym roku. E, dzisiaj mamy czwartek? Czwartek. E, mamy drugiego stycznia, e, i w sumie pora wrócić do takiej normalności i codzienności, ale powiem Wam, e, że zawsze jak są takie wolne dni, e, to one mnie strasznie rozbijają i ciężko mi się później zmobilizować do pracy. E, szczególnie właśnie jeśli występują tak trochę po sobie, bo w sumie mieliśmy święta, potem było kilka normalnych dni, e, teraz Sylwester, Nowy Rok, e, no i znowu kilka takich normalnych dni i w sumie uświadomiłam sobie, że jeszcze będziemy mieli szóstego stycznia święto, e, tak więc też będzie kolejny dzień wolny. E, I zawsze właśnie ciężko jest mi później, e, wprawić się z powrotem w ten taki mój codzienny rytm, e, bo gdzieś tam co chwilę wiem, że mogę sobie na trochę odpuścić, no bo jest wolne, e, więc gorzej też jest się za cokolwiek zabrać, ale dzisiaj w sumie od rana już działam. E, zrobiłam kilka rzeczy, z których jestem zadowolona, nagrałam już też film dla Was na jutro o, z postanowieniami. W sumie to widzieliście już go, e, jak ten vlog, e, wchodzi. Długo się zastanawiałam, czy go będę nagrywać, bo też w nowy rok jakoś straciłam, e, ochotę, e, właśnie na robienie takiego filmu, ale uznałam, że, e, że jednak się pojawi, że jednak chcę mieć taką małą pamiątkę. E, jeżeli chodzi o dzisiejsze plany, to jeszcze kilka rzeczy mnie czeka do zrobienia, ale później chciałabym się wybrać do Bonarki. Chcę zerknąć na jedną rzecz, e, bo nie chcę w sumie zamawiać w ciemno przez internet. Co prawda, e, jest tylko rozmiar S w sklepie, e, no ale też będę widziała, jeżeli rzecz będzie na mnie, e, za duża czy też za mała, to po prostu wtedy zamówię sobie inny rozmiar. E, ale chciałabym jednak zobaczyć na żywo, żeby znowu nie wtopić. E, tak więc myślę, że się zbiorę, e, na pewno wezmę Was ze sobą i pokażę, co tam ciekawego na wyprzedażach słychać. Chociaż też nie wiem, czy będę chodzić jakoś bardzo po sklepach, bo obawiam się, że może być spory tłok, e, a tego, jak wiecie, nie lubię, no ale, ale trudno, jakoś dam radę. Tak więc, e, ja teraz uciekam, e, i widzimy się za chwilkę. Prosiliście mnie bardzo często pod vlogmasami, e, czy nagram film na temat pielęgnacji moich włosów, e, i w sumie mówiłam Wam, że, e, powiem Wam o tym w jakimś vlogu, bo to się nie nadaje na film. Natomiast właśnie przed chwilą usiadłam, e, żeby, e, no, trochę pogadać na ten temat i powiem Wam, że wyszło tego tak dużo, e, że chyba jednak zrobię z tego oddzielny film, bo w sumie niby tylko kilka produktów, ale jakoś jak już chciałam, powiedzmy, powiedzieć to rzeczywiście, co mam do powiedzenia na ten temat, e, no to kilka tych minut się nazbierało i teraz wydaje mi się, że chyba nie ma sensu, żeby wstawiać do vloga dziesięciominutowe gadanie na temat pielęgnacji włosów, e, tylko po prostu rzeczywiście zrobię z tego oddzielny film, e, i podejrzewam, że może nawet go wrzucę w przyszły piątek, w sensie w piątek, dla Was piątek. <laughs> Tak więc no, mam nadzieję, że zaspokoję Waszą ciekawość i, i gdzieś tam może te moje produkty sprawdzą się również i u Was. Oglądam od jakiegoś czasu, a w zasadzie już od świąt, serial You, a dokładniej drugi sezon i powiem Wam, że no nie zachwyca mnie. Nie mówię, że byłam fanką tego serialu, bo już pierwszy sezon nie do końca mnie przekonywał, natomiast im dalej, tym gorzej. I o ile ten pierwszy sezon mi się całkiem dobrze oglądało, tak ten strasznie męczę. Jeden odcinek oglądam na jakieś trzy razy i w sumie oglądam go głównie dlatego, że żaden inny serial mi się jakoś nie rzucił ostatnio w oczy. Tak więc już to tak kontynuuję z przyzwyczajenia. Natomiast jak widzicie, jestem na piątym odcinku, a oglądam już chyba drugi tydzień. Więc no trochę słabo. Jeszcze mam pięć odcinków do końca sezonu. Niby słyszałam, że od tego piątego odcinka zaczyna się robić ciekawiej, tak więc zobaczymy. Mam nadzieję, że tak będzie. Um, natomiast nie wiem, co mnie w tym serialu nie przekonuje. Czy po prostu ta tematyka mnie drażni i jakby takie zachowanie u mężczyzny, czy aktor, którego, tak jak już kiedyś mówiłam, bardzo kojarzę z serialem Plotkara. W Plotkarze też za nim nie przepadałam jakoś tak po prostu, no nie mój typ. Tak więc nie wiem, może to jest powodem, albo właśnie to, że za bardzo mi się kojarzy z tą Plotkarą i gdzieś tam już sobie wyrobiłam jakiś e, obraz e, jego e, i po prostu nie pasuje mi do tej roli. Tak więc nie wiem, trudno mi powiedzieć, no ale tak jak mówię, serial mnie nie zachwyca. Dajcie znać, jeżeli ktoś z Was oglądał, co Wy uważacie, czy się Wam podoba, czy nie. Bo wiem, że zdania są podzielone co do tego drugiego sezonu i właśnie od wielu osób, którym pierwszy się bardzo podobałam, słyszałam, że drugi jest fatalny. Tak więc ciekawa jestem, co Wy uważacie na ten temat. W okresie przedświątecznym przyszła do mnie również paczka od resibo z takimi moimi ulubieńcami pielęgnacyjnymi i produktami, które już w sumie mi się skończyły i za nimi zatęskniłam, więc pomyślałam, że Wam na szybko pokażę, bo w sumie są to niektóre, oczywiście nie wszystkie, ale niektóre z moich ulubionych produktów. I na pierwszy ogień idzie odżywczy balsam do ciała i powiem Wam, że to zdecydowanie jest mój ulubiony balsam, jaki kiedykolwiek miałam. Strasznie się cieszę, że mam go ponownie, ponieważ znowu mam problemy ze skórą. Strasznie jest przesuszona do tego stopnia, że aż nie wygląda to dobrze. I to jest jedyny produkt, który był w stanie w zeszłym roku mi pomóc z moimi problemami. Tak więc mam nadzieję, że i w tym roku mi pomoże i rzeczywiście gdzieś tam porządnie tą moją i rzeczywiście gdzieś tam porządnie tę moją skórę nawilży. Już sobie go używam od kilku dni i naprawdę jestem zadowolona. Poza tym on pięknie pachnie i to jest zdecydowanie też jego duży, duży plus. Drugi produkt, jaki tutaj mam, to energetyzująca esencja odmładzająca. Aktualnie używam esencji z Madary, ale ona już powoli mi się kończy, dlatego uznałam, że pora uzupełnić zapasy i padło ponownie na esencję od resibo.
Mi ten produkt bardzo dobrze się sprawdza, używam sobie go codziennie rano. Zawsze rano, zaraz po wstaniu, myję twarz, daję tonik i esencję. Natomiast później idę sobie zrobić śniadanie, gdzieś tam, wiecie, powoli się zbieram i dopiero wtedy nakładam krem, jak już ten produkt się dobrze wchłonie. Esencja zawsze mi bardzo pomagała, jeżeli chodzi o jakieś takie przesuszenia, sprawiała, że od rana ta moja twarz była nawilżona, więc ja ją zdecydowanie polecam. I ostatni produkt, jaki tutaj mam, to tonik. W sumie, jeżeli chodzi o tonik, to nie mam jakichś ogromnych oczekiwań, ale też nigdy nie widziałam jakichś ogromnych efektów. W sumie po stosowaniu jakiegokolwiek toniku nigdy nie widziałam efektów. Natomiast jest to produkt, który po prostu na bieżąco się zużywa. Tak więc postanowiłam, że jeszcze sobie i taki tonik wezmę, ponieważ aktualnie mam z Wianka, ale on też już gdzieś tam powoli będzie się kończył. Wiecie, jak to jest z takimi produktami, których się używa na co dzień, one jednak często nam szybko schodzą. Wczoraj, czyli w Nowy Rok, skończyłam też czytać książkę Milczenie Czasu, którą Wam pokazywałam na ostatnim vlogmasie. Standardowo bardzo mi się podobała, oczywiście wciągnęła mnie, w sumie przeczytałam ją w dwa dni z małą przerwą pomiędzy, bo tak jak mówię, wczoraj skończyłam, ale wcześniej czytałam jeszcze jak byłam w domu, tak więc e, wydaje mi się, że, że taka książka no na chwilę, e, tak jak mówię, jeżeli ktoś lubi kryminały, to na pewno mu przypadnie do gustu, szczególnie, że to też dzieje się na Islandii, więc e, jest trochę taki ponury krajobraz opisany. E, ja akurat lubię takie klimaty, więc mi to odpowiada. E, została mi jeszcze jedna z książek do przeczytania, tak więc mam nadzieję, że będzie równie wciągająca. Jest już trochę później, ja będę powoli się zbierać do galerii. Muszę jeszcze kupić bilet, ponieważ aktualnie nie mam biletu miesięcznego, ale uznałam, że nie jeżdżę na tyle, abym go musiała kupować, ponieważ no niestety ten bilet już cały jest dosyć drogi i wydaje mi się, że jeżeli się nie jeździ zbyt dużo, to bardziej się po prostu opłaca kupować bilety jednorazowe, bo nawet jeżeli to będzie dwadzieścia złotych różnicy, no to zawsze coś. Tak więc ja się powoli zbieram, Was oczywiście zabieram ze sobą, no i mam nadzieję, że uda się coś ciekawego znaleźć.
Witam się już z Wami z domu, jest chwilę przed dziewiętnastą, ja dopiero wróciłam. W sumie nic sobie nie kupiłam, pojechałam głównie przymierzyć piżamkę w H and M-ie, natomiast okazało się, że bluza jest strasznie krótka. Ja to chciałam kupić jako bardziej taki dres po domu i no niestety bluza była praktycznie przed pępek i ja nie lubię takich rzeczy. Poza tym też mało to nie kosztowało, bo stówkę, więc no wydaje mi się, że to jest sporo jak za coś takiego. E, tak więc e, nie wzięłam jej i mierzyłam jeszcze dwie rzeczy w Zarze, nawet Wam już tego nie nagrywałam, bo to były takie koszule e, zwykłe, białe, tylko że z bufiastymi rękawami, to jakimiś koronkami. Nie wiem w ogóle, o co chodzi z tymi bufiastymi rękawami, ale one są tak straszne, a wydaje mi się, że teraz większość koszul e, właśnie takie ma. Ja wyglądam w tym tragicznie e, i, i kompletnie mi się to nie podoba. Jeżeli chodzi o ludzi, to myślałam, że będzie gorzej, myślałam, że będą większe tłumy ze względu na wyprzedaże, natomiast nie było najgorzej. No ale też jeżeli chodzi o sklepy, jakby nie powiem, że nie było wyboru, bo wybór był ogromny, ale po prostu tego było tak strasznie dużo i był taki bałagan w niektórych sklepach, że powiem Wam, nawet mi się nie chciało tego przeglądać, bo no nie było tak, żeby kilka rzeczy takich samych wisiało koło siebie, tylko po prostu po jednej rzeczy, wszystko w innych kolorach. Więc jak już patrzyłam na taki wieszak, to po prostu miałam dosyć. Ja to się zdecydowanie nie nadaję na wyprzedaże.
Przyszłam tu do Was jeszcze tylko na chwilę, aby się z Wami pożegnać, ponieważ pomyślałam, że na dzisiaj już zakończę tego vloga. Chciałabym sobie jeszcze ten film na jutro wrzucić na YouTube'a i mam parę rzeczy do zrobienia przy kompie. Tak więc z tego miejsca bardzo serdecznie dziękuję Wam za oglądanie. Standardowo, jeżeli film Wam się podobał, pamiętajcie o tym, aby zostawić kciuka w górę, a my widzimy się już w kolejnym. Pa!